Cześć! Dzisiaj pokażę Wam listę moich ulubionych gier, które pojawiły się w dwa tysiące czternastym roku. Zanim jednak zacznę, chciałbym Was uprzedzić, że nie ogrywałem wszystkich gier, jakie wyszły. Skupiłem się na tych większych, które wpasowały się w mój gust. Chciałbym również zaznaczyć, że nie znajdziecie tutaj gier indie, ani wersji H D i remasterów. Miejsce dziesiąte. Call of Duty Advanced Warfare. Nie jestem wielkim fanem serii. Ostatnia, w jaką grałem, była to Modern Warfare dwa. Ale największym fanem jestem części za czasów drugiej wojny światowej. Ta część odleciała bardzo do przodu. Mamy tutaj drony, egzoskafandry, lasery, zbroje i kamuflaże, które spowodują, że jesteśmy niewidoczni. Fabuła w tej części jest tak oczywista i przewidywalna, jak w tanich komediach romantycznych. Multi jest typowe dla tej serii, czyli trupy ścielą się często, a ratio nie przekracza jedynki. Miejsce dziewiąte. The Evil Within. Shooter survival horror, gdzie na naszej drodze stają okropieństwa, których pozazdrościłby sam Clive Barker. Ilość lejącej się w grze posoki i ohydy, która zasypuje nasz ekran w takich ilościach, że trzeba później wywozić nieczystości ciężarówkami. Częste zwroty akcji, które czasami mieszają nam szyki. Dlatego oszczędzanie amunicji jest mile widziane. Gra czerpie garściami z Residenta, gdzie dla większości to minus, no ale mi to odpowiada. Miejsce ósme. Titanfall. Ta gra to czysty gameplay, gdzie skill i zwinne palce to droga do sukcesu i na sam szczyt tabeli. Jeżeli lubisz shootery, to ta gra jest o poziom wyżej. Po co czołgi, jak można uzbroić się w potężnego mecha? Czy mech to rozwiązanie problemu? Otóż nie, bo zwykli ludzie mogą z łatwością nieostrożnego pilota zlikwidować. Dynamika rozgrywki jest wręcz wzorcowa. Gdy nabierzemy już wystarczających umiejętności, to gra nagradza nas sowicie.
Miejsce siódme. Infamous Second Son. Jedna z najpiękniejszych gier na PlayStation, gdzie cząsteczki generowane są wręcz perfekcyjnie. Bohater jest ciekawy, a i historia jest niczego sobie. Mamy typowe dla tej serii czynności dobre i negatywne, które wpływają trochę na świat, a i naszej postaci zmieniają kolor bluzy. Tym razem otrzymujemy kilka mocy, które różnią się od siebie, a ścieżka, jaką podążamy, odblokowuje inne umiejętności. Mamy otwarty świat z toną znajdziek, misji pobocznych, wyzwań i świetne graffiti do malowania. Miejsce szóste. Plants versus. Zombies Garden Warfare. Zanim wyłączycie filmik, dajcie mi wyjaśnić. Jest to gra, która cieszy oko i daje coś, czego nie znajdziecie w innych shooterach. Tak, dla niektórych może być to zaskoczenie. Ta część jest bardzo dobrze przemyślaną strzelaniną multi. Każda frakcja ma cztery główne specjalizacje, a każda z nich posiada jeszcze kilka umiejętności, które możemy odblokować grając i wykonując wyzwania. Humor i stylistyka gry powodują, że bawimy się świetnie. Wysokie umiejętności gracza nieraz doprowadzą nas do białej gorączki, jak przy innych poważnych shooterach. Miejsce piąte. Sunset Overdrive. Ta gra jest tym, czym Saints Row jest dla Grand Theft Auto. Spory, otwarty, kolorowy i bajkowy świat, który jest okraszony toną ciekawych znajdziek, masą wrogów i zadań pobocznych. Umiejętności rozwijają się z częstotliwością ich używania. Rozgrywka jest dynamiczna i bardzo zręcznościowa. Ślizgamy się po linach, kablach, poręczach, skacząc przy tym po baldachimach, samochodach, śmietnikach. To, co jest najważniejsze w całej produkcji, to humor.
Chemia to jest to, szmato!
A nie, przepraszam, raczej humor. Śmiać będziemy się praktycznie cały czas. Gra, postacie i sytuacje robią z nas jaja na okrągło. Nie ma misji, która nie żartuje sobie z systemów, rozwiązań, rodzajów zadań znanych z każdej gry. Miejsce czwarte. Wolfenstein The New Order. Jeżeli kochałeś stare strzelanki, to ta gra jest dla ciebie tytułem obowiązkowym. Świetne sterowanie, ciekawa fabuła, interesujący bohaterowie i tona wybuchów. Świat przedstawiony w grze jest wręcz taki, jakim bym go widział, gdyby Niemcy zapanowali nad światem lub przynajmniej Europą.
W grze polegamy na własnych umiejętnościach i taktyce. Na naszej drodze stają zarówno zwykli wojacy, jak i ci bardziej opancerzeni i bardziej dozbrojeni. Nie zabraknie też mechów i ogromnych robotów. Wspaniały hołd dla klasycznych F P S-ów. Grę przeszedłem kilka razy, co udowadnia, że jest ona warta uwagi. Miejsce trzecie. Alien Isolation. Wszyscy wiemy, w jakim kierunku podążały kolejne części. Z kolejną było coraz gorzej. W tym roku otrzymaliśmy to, czego oczekiwalibyśmy od gry na tej licencji. Cała gra osadzona jest w przyszłości widzianej w latach siedemdziesiątych, co wzbudza w nas sentyment. Historia przedstawiona w grze jest bardzo ciekawa, zawierająca częste zwroty akcji. Przeraża ona w sposób um, oryginalny. Odczucie osamotnienia, odizolowania jest w niej wręcz książkowe. Boimy się wychylić zza rogu, zrobić kolejny krok, bo cały czas czujemy wilgotny oddech obcego na naszym karku. Ta gra posiada jeden z najlepszych klimatów grozy, dlatego też znajduje się ona na podium. Miejsce drugie. Forza Horizon dwa. Jedna z nielicznych gier wyścigowych, przy których nie idzie się nudzić. Na liczniku mam spędzonych ponad sto godzin i tysiące przejechanych kilometrów. Świat jest spory i bardzo urozmaicony. Do tego nie jesteśmy dużo ograniczeni przy jego eksploatacji. Bogaty dobór aut, ogromna ilość modyfikacji, jak i rewelacyjny, wręcz nieograniczony system malowania auta powoduje, że nie idzie się nudzić. Drivatary naszych znajomych powodują, że czujemy, jakbyśmy ścigali się z ich żywymi pierwowzorami. No i świetne multi, które pierwszy raz mnie wciągnęło, jeżeli chodzi o gry wyścigowe. Mamy zwykłe wyścigi, jak i eventy i wyzwania kooperacyjne. Prawdopodobnie najlepsza ścigałka ever. Przed zwycięzcą kilka gier z tego roku, o których muszę wspomnieć.
Tell your master I am coming!
Yes. Let them carry word back to Sauron. When he comes for us, our pawns will be in place, and all Mordor will burn.
Master. You know, love, you're probably the only person on the planet who says go to hell and means take me there.
Miejsce pierwsze. Dragon Age Inquisition. Po niezupełnie udanej części drugiej, ta wręcz prawie zrównała się z Originem. Gra powaliła mnie ogromem świata, jego urozmaiceniem, ilością zadań pobocznych, znajdziek, zagadek, wątków i nawiązań. Gra wciąga jak bagna, co udowadnia czas, który przeznaczyłem na jej przejście. Tylko sto dwadzieścia godzin. Gdzie robiłem wszystko dookoła. Odkrywałem i wszystko to, co się dało. Przez kilkadziesiąt godzin robiłem same zadania poboczne, gdzie fabuła stała w miejscu. Spotykamy starych znajomych, a przy pomocy Dragon Age Keep możemy stworzyć własny świat, podejmując istotne decyzje z poprzednich części. Tworząc świat, w którym spotykamy innych bohaterów, a i historia będzie inna u każdego z was. Multi dość ubogie, mimo czteroosobowej kooperacji i generowanych plansz.